Hola! Witajcie w Hiszpanii, w Barcelonie tym razem. Za mną jeden z najstarszych targów tutaj, zbudowany w dziewiętnastym wieku. Dochodzimy do niego od La Rambli, czyli swojej najgłówniejszej ulicy. Słynie ze swoich owoców, warzyw, sprzedawanych tu od dziewiętnastego wieku. I zaraz sprawdzimy, co w środku cudownego możemy znaleźć. La Boqueria zrobiła na mnie ogromne wrażenie i po raz kolejny przekonałam się, że to jest miejsce cudowne. E, takich owoców, ryb i mięs nie widziałam naprawdę nigdzie. Tuńczyki są większe ode mnie, wszystko niezwykle świeżo pachnące. Ma się ochotę zjeść po prostu każdą rzecz leżącą na każdym straganie. Do tego pięknych barw, szum, muzyka e, i masa ludzi, którzy naprawdę przychodzą tu codziennie, żeby zrobić zakupy i kupić coś świeżego na obiad. Miejsce, e, które musicie odwiedzić, będąc w Barcelonie. W stoisku kompletnie zachwyciły mnie szparagi w mini wersjach, maleńkie bakłażany, są tutaj cudowne zioła, e, cukinia wielkości moich małych paluszków i grzyby. Naprawdę zauważyłam, że Hiszpanie bardzo lubią grzyby. Można je znaleźć na każdym kroku, i surowe, i suszone. No, już. Już. No super.
Tomato seco.
E, Wyszłam właśnie z La Boqueria, e, choć właściwie mogłabym tam spędzić cały dzień. Na koniec e, kupiłam do degustacji kilka plastrów szynki, pewnie podobnej do tej, jakiej widzicie za mną. Smacznego!